Gdy tylko usiadłam, by wykonać mój codzienny rysunek, wiedziałam, że coś jest nie tak. Po pierwsze, mój zestaw artystyczny został pospiesznie odwrócony, także zatrzaski były skierowane w niewłaściwą stronę. Po drugie, oczywiście brakowało wszystkich czerwonych kolorów. Nie tylko flamastrów, ale także kredek i ołówków. Lista możliwych podejrzanych nie była długa. Riley i ja jesteśmy tu jedyni. Tak więc, mimo że był to czas jego pracy domowej, udałam się korytarzem i otworzyłam jego drzwi. Chcesz mi to jakoś wyjaśnić? Zapytałam, podnosząc pudełko z przyborami plastycznymi z lukami w miejscach, gdzie powinny znajdować się czerwone kolory. Jak pies, który został przyłapany na rwaniu ulubionego krzesła, Riley starał się nie patrzeć mi w oczy. Więc? Zapytałam. Przez ten kolor one są zbyt przerażające, powiedział po sekundzie. Przez tę całą krew. Mają być przerażające, odparłam. Jeśli rysunki zandentów nie są przerażające, to co się stanie? Znów się zawahał, nie chcąc powiedzieć, ale tym razem nie grałam w jego grę. Czekałam cierpliwie i milcząco. Jeśli nie są straszne, to wychodzą z nich prawdziwe Zahndenty. Powiedział w końcu, wskazując na otwór wentylacyjny, preferowany punkt wyjścia potworów. Uklękłam obok niego i delikatnie objęłam go ramionami. Kocham cię, powiedziałam. Gdybym cię nie kochała, nie pracowałabym tak ciężko, aby zapewnić ci bezpieczeństwo. Przez sekundę kulił się w moich ramionach, potem w końcu również mnie przytulił. Przepraszam, mamo, powiedział. Będę potrzebować tych czerwonych kolorów z powrotem, powiedziałam. Skinął głową i otworzył szufladę komody, odsłaniając brakujące przybory plastyczne. Nie jestem pewna, od ilu pokoleń moja rodzina jest przeklęta. Przynajmniej od trzech lub czterech. Wiedziałam na pewno, że mój dziadek ze strony matki śmiertelnie bał się zandentów w Niemczech. Urodził się tuż po wojnie bez ojca.
Nigdy nie poznałam jego matki Elise, ale wszyscy, którzy ją poznali, zawsze opisywali jej oczy. Podobno były tak niebieskie, że prawie przezroczyste. Ludzie mówili też, że prawie nie mówiła i wiecznie wpatrywała się w dal. Była pielęgniarką na froncie wschodnim podczas drugiej wojny światowej. Łatała mężczyzn walczących z Sowietami. Byli to chłopcy, niektórzy ledwo nastolatkowie. Zandenci zdecydowanie wolą smak dzieci. Elise została pojmana na pewien czas pod koniec wojny i nigdy o tym nie mówiła. Poza stwierdzeniem, że kiedyś była wesoła, a potem wszystko się zmieniło, zmieniło się na zawsze. Choć odległa, Elise potrafiła nadążyć za codziennymi potrzebami rodziny. Pracując w szpitalu na pół etatu i upewniając się, że mój dziadek ma wszystko, czego potrzebuje. Ubrania, jedzenie, edukację i tak dalej. Często w nocy krzyczała na mężczyzn, których nie było, ale w tamtych czasach było to tak powszechne, że ludzie po prostu to akceptowali. Podobnie babcia Elisa zawsze upewniała się, że mój dziadek jest bezpieczny przed tymi istotami. Widziała mężczyzn pożeranych przez nie podczas wojny, stworzenia wyłaniające się z otworów wentylacyjnych w prowizorycznych szpitalach, wciągających swoje łuskowate, podobne do kul ciała przez niemożliwie wąskie szczeliny. A potem ich okropne, zgrzytające zęby upłynniały ludzi od stóp w górę w tempie centymetra na sekundę. Straciła w ten sposób pół tuzina pacjentów, zanim znajoma pielęgniarka, starsza kobieta, która dorastała w małej wiosce w głębi Schwarzwaldu, powiedziała jej o kilku sposobach na powstrzymanie tych istot. Informacje te starsza kobieta przekazała Elise, która spisała je w języku niemieckim. Poniższy tekst jest tłumaczeniem mojej własnej matki, która chroniła mnie przed tymi stworzeniami, dopóki nie dorosłam na tyle, by wyjść za mąż i mieć własne dzieci. Odnośnie zandentów. Jedyną rzeczą, którą boją się zandenty, jest ich własny gatunek. Są to samotne stworzenia, które spotykają się rzadko, aby kopulować i rodzić młode, a nawet ten proces jest daleki od bezpiecznego. Kanibalizacja szaleje, a samice często zjadają zarówno partnerów, jak i potomstwo.
Na szczęście zandenty nie są szczególnie inteligentnymi stworzeniami. Kierując się instynktem, reagują natychmiastowo i zdecydowanie. Na widok innego przedstawiciela swojego gatunku, zwłaszcza większego lub bardziej dziko wyglądającego, pierwszą reakcją zandenta jest ucieczka. Dlatego też człowiek, który ma do czynienia z plagą lub klątwą, powinien nakłonić potwory do ucieczki. Najlepiej robić to za pomocą sztuki. Dotknięty problemem człowiek może tworzyć rzeźby, obrazy lub rysunki zandentów i wieszać je w pobliżu preferowanych przez te stworzenia punktów wejścia do domu. Widząc obrazy, zandenty zwykle wycofują się w pośpiechu. Niestety, zandenty nie są na tyle głupie, aby dać się oszukiwać na długo. Po dniu lub dwóch dzieło sztuki zaczyna tracić swoją moc, a zandent zaczyna zdawać sobie sprawę z tego, czym ono jest. Zmusza to przeklętą rodzinę do tworzenia nowych dzieł sztuki niemal codziennie. Co gorsza, aby utrzymać bezpieczny poziom strachu, ważne jest, aby dzieła sztuki z czasem stawały się coraz bardziej przerażające. Chociaż ta metoda odstraszania jest bezsprzecznie skuteczna, ma niefortunny efekt uboczny w postaci psychicznego obciążenia całej rodziny, a zwłaszcza artysty. W naszym przypadku spędzanie dnia za dniem na rysowaniu tych stworzeń rzeczywiście doprowadziło mnie do fiksacji na ich punkcie. Zandentowie nigdy nie są daleko od moich myśli. Być może tak właśnie powinno być. Moja matka była rzeźbiarką i spędzała większość swoich dni na starannym formowaniu przerażających posągów zandentów przed wypaleniem ich w piecu na tyłach naszej posiadłości. Każdego dnia na komodzie naprzeciwko mojego łóżka stawał nowy posąg, który przerażał mnie swoimi ostrymi jak brzytwa zębami i niemożliwie ostrymi pazurami. Z czasem jednak uodporniłam się na strach, który posąg miał wywoływać. Po prostu przywykłam do nich. Moja matka potraktowała to jako wyzwanie. Jeśli posąg nie przerażał mnie, to z pewnością nie będzie działał na prawdziwe potwory. Tak więc jej projekty stawały się coraz bardziej przerażające. Dłuższe kły, szyje wydłużone, oczy niemożliwie zniekształcone. I trzeba jej przyznać, że to działało. Każdą noc spędzałam w skrajnym przerażeniu, ale nigdy nie zostałam zjedzona.
Kiedy miałam sześć lat, urodził się mój młodszy brat Amos. Z jakiegoś powodu spaliśmy w oddzielnych pokojach, co oznaczało, że moja matka musiała codziennie tworzyć unikalne dzieło sztuki dla każdego z nas. Było to jej zabezpieczenie, aby nic nie pożarło nas w nocy. Pewnego dnia straciła poczucie czasu, ponieważ zostawiła rzeźby w piecu o wiele za długo. Wyszły popękane i zniekształcone. Słońce już prawie zaszło. Chyba uznała, że nawet popękane rzeźby są wystarczająco dobre. Tej nocy obudził mnie krzyk. Pobiegłam do pokoju Amosa i zastałam matkę trzymającą go w rękach. Tyle, że to nie był już on. Tylko wiotki, zakrwawiony zwitek skóry i koców, może z kilkoma kośćmi. W kącie stał popękany posąg, rozpadający się i bezsilny. To nie było wystarczająco dobre, wymamrotała matka. To nie było dość dobre. Nigdy więcej nie zawiodła. Od tamtej pory każdego dnia robiła coraz więcej posągów, czasem zostawiając kilka naraz w moim pokoju, a ich przerażające zęby i zbyt realne oczy oszczędzały mi losu mojego brata. W nocy oczywiście je słyszałam. Zandenci mają wyjątkowy sposób poruszania się. Robią kilka kroków, a potem zwijają się w kulkę, odbijają się od otworów wentylacyjnych. Kiedyś mi to przeszkadzało, ale jestem pewna swojej sztuki. Przynajmniej tak sobie wmawiam. Mimo to, słysząc ten wzorzec, krok, krok, turlanie, krok, krok, turlanie, czasami mnie to męczy. Leżę w ciemności i czuję, jak moje serce przyspiesza, tak jak wtedy, gdy byłam małą dziewczynką. Pamiętam, jak w niektóre noce budziłam się, a moja matka siedziała u stóp mojego łóżka, trzymając młotek i obserwując otwory wentylacyjne, mamrocząc, że nie pozwoli im mnie zabrać. Czasami teraz, mimo że nie żyję od lat, wciąż spodziewam się, że obudzę się i znajdę ją tam, czekającą, aby rozłupać ich małe czaszki. Ale nie. Wiem, że nie odważą się wejść do pokoju Riley. Moja praca jest tak przerażająca, powtarzam to sobie raz za razem, aż strach ustępuje. Wiem, że to może brzmieć jak ego, ale wystarczy zapytać Riley. W zeszłym tygodniu, malując nowym zestawem akryli, stworzyłam portret tak przerażający, że doprowadził go do płaczu. Ostatnio naprawdę szaleję z efektami krwi, starając się, aby wyglądało to tak, jakby Zandent na portrecie właśnie skończył świeżo zabity.
To dość zabawne, że Riley ukradł moje czerwone kolory, bo choć są one niezbędne, to właśnie ostrożne użycie bieli i czerni nadaje krwi połysk i poczucie lepkości. Moja dzisiejsza praca jest jeszcze lepsza. To pióro i tusz z odrobiną kredki wrzuconej dla tekstury. Odeszłam od prostej krwi, więc jest więcej ścięgien i połamanego ciała. Kupiłam kilka książek o anatomii i używam ich jako inspiracji. Żylaste wnętrzności, całe wątroby, tyły gałek ocznych. Realizm naprawdę sprawia, że jest to przerażające. Kilka godzin temu, gdy powiesiłam go w pokoju Rileya, zadrżał lekko. To dobrze, pomyślałam. Jeśli się boi, to znaczy, że jest skuteczne. Mamo, powiedział. Pomyślałem, może powinniśmy kiedyś pominąć jedną noc? Tak na próbę. Posłał mi nawet słaby uśmiech, którego nie odwzajemniłam. Wiesz, co by się stało, powiedziałam cicho. Moja mama raz narozrabiała z Amosem i... Wujek Lu mówi, że to nawet nie był Zahndenty. Przerwał. Powiedział, że to było po prostu... no wiesz. To babcia. Ta rozmowa dobiegła już końca. Powiedziałam, kończąc przyklejać nową grafikę do ściany. A potem go tak zostawiłam. Miałam nadzieję, że przynajmniej zejdzie na kolację. Zamiast tego czekałam sama przy stole, kończąc oba talerze makaronu. Oglądałam telewizję sama. W końcu około ósmej lub dziewiątej wstałam, aby pójść do łazienki i zauważyłam, że drzwi do spiżarni były otwarte, co oznaczało, że w pewnym momencie przemknął obok mnie, aby coś przekąsić. Weszłam po schodach do jego pokoju i zapukałam. Bez odpowiedzi. Zeszłam na dół, czując się przygnębiona. Tak to czasem bywa, gdy jest się rodzicem. Nie zawsze możesz być ich najlepszym przyjacielem. Czasami po prostu trzeba zrobić to, co dla nich dobre. Wyjęłam z zamrażarki lody, gotowa zajeść moje uczucia. Spojrzałam w dół i zobaczyłam coś, co sprawiło, że zmroziła mi się krew w żyłach. Moje dzieło, dzisiejsze dzieło, podarte na kawałki i leżące na dnie kosza, tak jakby chciał, abym je znalazła. Na zewnątrz było już ciemno, a od kilku godzin słyszałam uderzenia w otwory wentylacyjne. Właśnie w tej sekundzie mój jedyny syn siedział w swoim pokoju zupełnie bez ochrony, gotowy na pożarcie.
Wbiegłam po schodach, mogłam naszkicować kopię zapasową w pięć minut, coś co naprawdę odstraszy te istoty. Ale najpierw musiałam się upewnić, że nie dorwały już go. Spróbowałam otworzyć drzwi i okazało się, że są zamknięte. Kurwa. Krzyczałam w kółko jego imię, ale nie było żadnej odpowiedzi. Wyobraziłam sobie, że całkowicie zniknął, a na podłodze nie zostało nic poza krwawą kałużą. Wyobrażałam sobie każdy rysunek, który wykonałam, wiedząc, że w rzeczywistości wyglądało to gorzej. W końcu zaczęłam kopać w drzwi raz za razem, aż wreszcie pękły. W końcu otworzyły się, a chłodny powiew uderzył mnie, gdy wbiegłam do środka. Nie było go. Ani śladu. Otwory wentylacyjne wokół mnie dudniły jak szalone. Czy zandenci mogli go już pochłonąć? Nie, byłyby przynajmniej jakieś resztki, krew na prześcieradle, kawałki kości gdzieś rozrzucone. Wtedy zdałam sobie sprawę, że okno jest otwarte. Podbiegłam do niego i spojrzałam w dół. W oddali go zobaczyłam. Biegł w stronę miasta, jego plecak podskakiwał przy każdym kroku. Nie uciekł zbyt daleko, więc zawołałam go. Za pierwszym razem chyba mnie nie usłyszał, więc krzyknęłam głośniej. Tym razem spojrzał za siebie. Nigdy nie zapomnę tego wyrazu twarzy. Był wyraźny nawet z tej odległości. To był ten sam wyraz twarzy, który miał, gdy codziennie sprawdzał najnowsze dzieło sztuki, które wieszałam na jego ścianie. Patrzył na mnie jak na potwora. Jego spojrzenie trwało tylko sekundę. Potem odwrócił się i pobiegł jeszcze szybciej. Niedługo później zniknął w nocy. Policjanci przychodzili i odchodzili. Powiedziałam im, co mój syn miał na sobie, imiona jego przyjaciół, kilka miejsc, do których mógł się udać, ale nie mam jeszcze żadnych wieści. W międzyczasie otwory wentylacyjne praktycznie eksplodują dźwiękiem. Krok, krok, przewrót. Krok, krok, przewrót. Jestem tu sama. Szkicuję oczywiście moje najgorsze dzieło. To Zandent ucztujący na organach Riley z twarzą wyrażającą czystą ekstazę. I po raz pierwszy, odkąd pamiętam, naprawdę się boję.
Dziękuję za wysłuchanie mojego materiału i mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli chcesz pomóc rozwijać się mojemu kanałowi, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyłożyć się do rozwoju mojego kanału, możesz sprawdzić dostępne opcje oraz bonusy wspierania mojego kanału w serwisie YouTube. Jeżeli piszesz creepypasty lub chcesz podesłać mi jakąś, którą chciałbyś, abym przeczytał, możesz to zrobić poprzez wysłanie mi jej w mailu, który jest podany w opisie, lub poprzez mój serwer Discord. Dziękuję za poświęcony mi czas i do usłyszenia w kolejnych opowieściach.